No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, zapraszam Was na pierwszy w tym roku obchód po egzotycznym ogrodzie i sobie idziemy po kolei. Juki rostraty przezimowały wyśmienicie, tylko daszek i zrobiłem taką konstrukcję dookoła i były owinięte folią. Stretch od dołu oczywiście przewiew miał otwarte, więc mróz miał jak najbardziej dostęp do nich, ale nic złego im nie zrobił. Tutaj mamy traszka, traszek już przycięty. Jak widzicie, tam są liście, które przyciąłem. Ten traszek zaczyna już kwitnąć, także fajnie. Tutaj mamy mniejsze. Ten oczywiście przeżył, drugi też. Te maluszki, dwa, które tutaj były, raczej nie. Tutaj mamy juki zwykłą i wariegatę. Tam jest kolejna rostrata. Mają się bardzo dobrze. Tutaj mamy kordyliny zielone, które raczej nie przeżyły i ten mit obalony jest raz na zawsze. Także jeżeli chcecie mieć kordylinę w gruncie, trzeba ją ogrzewać, dogrzewać znaczy się. Tutaj mamy małpkę, która była przykryta takim boksem ze styropianu piątki. Dała radę bez problemu. U mnie już miesiąc czasu jest odkryta i rośnie znakomicie. Tutaj mamy drugą małpkę. Tutaj mamy jukę. Kurczę, nie pamiętam jej nazwy, ale jak widzicie, no nie jest odporna na mróz. Nie przeżyła. Niestety, myślałem, że da radę. No zobaczymy, może coś tam jak obetnę z pnia odbija. Czy odbije, zobaczymy. Się okaże. Tutaj juka karolińska, variegata. Bardzo ładna roślinka, polecam. Zimoodporna. Nie była okrywana. Tutaj już Wam pokazuję kordylinę zieloną, która była okryta tylko słomą i folią od wody. No jak widzicie, został taki badyl. Ciekaw jestem, czy coś z korzenia odbije, bo tam dalej jest twardy ten pień, a okryte były w taki sposób, jak widzicie tutaj słoma. Tu jest kolejna, która też nie przeżyła. Ach, nie będę teraz tego rozgrzebywał, chociaż chciałem Wam pokazać. O, zobaczcie, tak to wygląda.
Ta tutaj jest też miękka niestety. O. Zobaczcie, jak to wygląda. Także niestety kordylinę zieloną trzeba dogrzewać. Dobra, idziemy dalej. Hosty niedługo się będą wybudzać tutaj. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj mamy Musa Basio, który jeszcze jest w budzie z liśćmi. Wietrzy się oczywiście. Już dochodzi do górnej części pokrywy, więc zaraz te liście będę wyrzucał. Tutaj mamy bananka Musa Rumunia, który obawiałem się, że jest tym samym co Musa Basio, aczkolwiek powiem Wam, że przezimował super, ale wygląd ma inny niż Basio, więc zobaczymy. Tak przynajmniej mi się wydaje. O, pomocnik czeka, piłeczki przyniósł, żeby mu rzucić. Aha, widzicie, taki to pomocnik. Tutaj mamy Gunnerę manikatę, którą też wczoraj odkryłem. Wyjąłem wszystkie liście, bo no już wyłaziła. Ona już tu doszła do góry tego pojemnika, więc no nie miała miejsca. No niech sobie rośnie. Jak będą jakieś przymrozki czy coś, to po prostu ją trochę agrowłókniną ukryję. Albo tą dużą budą styropianową. Tutaj mamy kolejnego Basio, który już jest od tygodnia odkryty. Jak widzicie, ładnie zaczyna już, podejmuje wzrost. Stożki wzrostu rosną. Idziemy dalej. Tutaj mamy pomarańczę trójlistkową, która zimowała bez żadnego okrycia. Jak widzicie, przezimowała wzorcowo i już ma pierwsze pączki. Takie malutkie, no pełno, pełno tych pączków jest. Zobaczymy. Na pewno podejmie wzrost bez problemu. Widać, że dała radę. Idziemy dalej. Hibiskus bagienny. Muszę przyciąć. On był tylko zakopczykowany. Tutaj mamy maurelaska, którego wczoraj posadziłem. Korzysta już z dzisiejszego słoneczka. Wczoraj strasznie wiało, więc tutaj wyszarpał mi ten jeden liść. No wiecie, te zimowe są takie delikatne, ale jak widzicie już o, jest Stożek wzrostu ciśnie. Także mam nadzieję, że będzie elegancko. Tutaj mamy mini kiwi. Mini kiwi. Jak się przyjrzymy, to już widać, że też pąki ma nabrzmiałe, zaczyna puszczać liściory. Także jeszcze chwila i będzie zieloniutko. Tutaj mamy mojego bambusika Phyllostachys nigra, czyli bambus czarny. Przetrwał bardzo ładnie. Zresztą jak co roku pokażę Wam, jak to wygląda. O, takie się listki robią, które dostaną mocno mrozem, ale one później opadają, roślina wypuszcza nowe, ale jak widzicie, część też przezimowała bez w ogóle uszczerbku tych liści. Także wygląda całkiem fajnie. Tu jak widzicie, już żonkilki się pokazują. Idziemy dalej do drugiej palmy. Druga palma. Kolejny traszek przezimował też elegancko. Tutaj z nim karłatki Vulcano i Chamaerops humilis. Bez problemu dały radę. Też kilka liści obciąłem, bo były takie nieładne z zeszłego sezonu, także jak widać, roślina zasuwa elegancko. Pierwsze liściorki rosną. No i idziemy do ostatniego bananka zimowanego w gruncie, oczywiście Musa Basio. Też widzicie, że przezimował wzorowo. Tutaj widzę jakiś jeden jest chyba gorszy, ale to po przycięciu na pewno będzie szedł. Jak widać, że już doszło do pokrywy i się wygina, więc też muszę te liście wszystkie wyjąć. No i żeby sobie to jakoś ładnie zimowało. Paulownia omszona jeszcze nie wystartowała, do przycięcia będzie gdzieś tu. Jeszcze zajrzymy do szklarni. Pomocnik oczywiście pomaga. O, jak widzicie, w szklarni przyniosłem do wybudzenia alokazję, kolokazję. Cieplutko, 32 stopnie. Agawy sobie tutaj rosną. Pepino też powoli startuje. Trochę mam tu bałagan, bo kanny już przyniosłem. Zaczynam wybudzać kanny. Jak widzicie, kiełki pokazują. Tutaj Sterlicje, makroliza. Sterlicja będzie kwitła. O, jak można zauważyć, tutaj jest piękny pąk kwiatowy. Tamta chyba też będzie dwa wypuszczała, widziałem, ale nie będę teraz szukał. No i co? Kanny, Durban, Bethany, Generał Eisenhower, takie rarytaski. No i tutaj zwykłe czerwone, Kleopatra, żółta, Musafolia Grande, Wolfsong i tak dalej. No i bananki, jak widzicie, też już puszczają liście, się wybudzają. O, kordylinki czerwone. Też się już zastanawiam, czy ich nie wynieść na dwór, bo one takie temperatury tam te do zera to bez problemu dają radę. Poniżej zera nie za bardzo, aczkolwiek w zeszłym roku, powiem Wam, przetrzymały mi mrozy takie po -2, -3 i oczywiście bez szwanku. Ale roślina na jesień jest bardziej odporna niż na wiosnę po zimowaniu, dlatego jeszcze ich nie wystawiłem. No i tu mam kilka patyczków, fig się ukorzenia. Zobaczymy, jaki procent z tego się ukorzeni. O, tu Wam jeszcze pokażę przepiękną kannę Thai Rainbow. Śliczna. Także no nie jest źle. O, zobaczcie, kocisko przyszło pomagać. No tak, tak. O tobie mówimy. Aktorzysz mówisz. No. Także pozdrawiam Was. O, jeszcze jako ciekawostkę Wam pokażę granaty. Gdzieś tu widziałem, że któryś miał zawiązany pąk kwiatowy. O, proszę bardzo. Niech tylko wyostrzy. Także granaty też będą na wiosnę kwitły. No i jakoś się to wszystko zaczyna rozpędzać. Także pozdrawiam Was serdecznie i miłej niedzieli życzę. Cześć.